A w dzisiejszym odcinku...
On jeszcze nie wie.
Tyle ci powiem!
Wszystkie drogi prowadzą do Rzymu. Kraków!
Bomba!
Mów moje do mnie, ty słodkie kurwisko. Zderzy mnie, czy to Pinokio.
Nie znasz dnia ani godziny.
I nagle ja się teraz na to nabieram.
Co to było?
Nie znasz dnia ani godziny.
Wiesz, co ci powiem?
Ty kurwo!
Wiesz, co ci powiem?
Ty kurwo jebana.
Odpalam to!
Nagraj to, nagraj to, nagraj to, nagraj to.
To się nagrywa!
Nagrywaj to.
Congratulations. If American Afka.
I wiele, wiele więcej, więc przejdźmy do odcinka.
Ale w sumie to tak, no kurwa, Kasper. Nie będę nic mówił, bo dostanę wpierdol, ale... Dobra, w sumie zresztą...
Ej, no ale ja zbierałem tą trzcinę, rozumiesz to? Ja to zbierałem
Raz dostanę
Ej, nie obchodzi mnie, że ty to zbierałeś. Co to za różnica, kto to traduje?
własnymi rękoma ją zbierałem!
wpierdol.
Dajcie mi
Nie wiem.
I tak jest autentyczne.
spodnie.
Zamknij japę, chodź tu, a nie!
<laughs>
Nie wiem, jesteś jakiś upośledzony.
Tarczę.
Co tarcze?
Tarczę.
Nie mam tarczy żadnej.
Czemu ty mi oddałeś nie moje buty? Ty ty masz tarczę.
Bo miałem je w ekwipunku.
No to były buty Alana, któremu chciałem oddać.
Daj mi tarczę, czadzio.
Skąd mam ci ją wziąć tarczę?
No to gdzie jest moja tarcza, no?
Nie wiem.
Zaraz to wszystko rozpierdolę! Wszystko wysadzę zaraz.
Spalę tę budę!
Wiesz, co ci powiem? Wiesz, co ci powiem? Tak jesteś chytry? Tak jesteś chytry? Daj mi tu flint and steel. Tyle ci powiem.
A wy na przykład robicie przepis na ciasto mango i dodajecie je do pieca potem?
Tyle ci kurwa powiem. Tyle ci powiem. Tyle ci powiem. Tyle ci powiem. Tyle ci powiem teraz aktualnie.
Łuk mi się znalazł, łuk mi się znalazł, Jezus Maria.
To jest twój dom. Ale to jest twój dom ogólnie, Adam, przypominam.
Tyle ci powiem!
Czy ty spaliłeś moją chatę, idioto?
Adam, to jest twój dom.
No dobra. <laughs> No dobra, opanuję się.
Czy ty spaliłeś moją chatę?
Nie mogę.
Nie, prawie ją samą wysadziłem koło stakiem TNT. Prawie bym spalił tę budę.
Ja to zrobię.
Nie, bo ja tam mam i ty.
To ja weź.
Nie, bo to nie, bo masz pierdol.
To weź je.
Od nas dwóch.
To weź je. Od Dżedże nie mam, bo on zabierze i ty.
Masz pierdol od nas dwóch.
Wiesz, co ci powiem?
Masz pierdol.
Chodź, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Wiesz, co mnie obchodzi ta Wojtka tanka? A nie, bo to jest to. Dobra, to jednak nie. Ile ma... A to kiedy ma trzeci level? A, jeszcze trochę.
Wojan coś pisze, ale on nie wie, on się nie przygotowuje.
On jeszcze nie wie, on jeszcze nie wie.
Tyle ci powiem.
Wszystkie drogi prowadzą do Rzymu. A co on zrobił?
Spalę tę budę!
Powiedz, że on pali moją chatę jakby...
Jesteś debilem, no!
Co ty zrobiłeś?
Jesteś debilem!
Co on robi?
Co zrobiłeś?
Wiesz, co mnie obchodzą te krowy? To mnie obchodzą!
<laughs> Debilu!
Ciągle ty.
Jesteś przygłupem jakimś.
Ej, ale to co wy mu robicie?
Wszystko przez tą trzcinę.
A co robicie?
Jesteś debilem.
Jak wy zabronicie Wojanowi?
Wszystko przez tą trzcinę.
Debilem jesteś.
Gdyby Kacper mi nie zabrał trzciny.
A co on zrobił?
Nie, gdybyś ty nie miał autyzmu, człowieku, a nie, że gdybym ja ci nie zabrał trzciny.
A co on zrobił?
Nie wiem.
Debil zrobił.
Wyjebałem całą jedną formę z...
Ej, dobra, co ty robisz tym benzinem?
Co zrobił?
Nie! Nie!
No benzin. Nie mogę.
Co ci... Wiesz, co ci powiem? Gdzie ty masz jakąś swoją chatę? Które to są twoje skrzynki? Wiesz, co ci powiem?
Nie ma. Debilu, nie, debilu, nie ma szans.
Nie, nie, ale od mojej chaty odpierdolcie się.
Wiesz, co ja mówię?
Za późno.
Pierdalajcie od mojej chaty.
To jest zemsta! Nic nie mam do swojej chaty.
Get out mi stąd. Get out mi stąd.
Jak krowę prowadzę, owce.
Nic nie robimy swoją chatą.
No Kapi, czemu ty ten?
Tyle ci powiem!
Co tam się kurwa dzieje za morderstwa? Kraków.
Bomba!
Kraków w chuj. Kurwa padaka. Ja pierdolę.
Dobra, ja to naprawiam, koledzy. Po prostu trochę musiałem ulżyć mi musiało.
Co on zrobił, kurwa?
On wysadził całą moją skrzynkę.
Wszystkie skrzynki.
Adam się wszystko wysadził.
On wysadził wszystko. On wysadził obok portalu wszystko.
I to mnie bawi.
Ja pierdolę, kiedy...
Ale pamiętaj, nie znasz dnia ani godziny.
<laughs> Siema, Adam.
17:17.
Siema, Rusina.
Siema. Ja stąd idę.
Patrz to. Patrz to.
Tomek, 17:17.
O!
Właśnie.
Nie znasz dnia ani godziny.
<laughs>
Ja pierdolę, ja się boję tam wracać.
Ja już nie wracam, szmaty.
Ja już też nie wracam.
Zaczyna się anarchia, nie? Nie mogę.
Dobra, kradnę to i ja stąd uciekam. Żegnajcie, hasta la vista. A wiesz, co robię z tym Wojtka magazynem?
Hasta la vista mañana, kurwy.
Wiesz, co zrobię z tym Wojtka magazynem?
No nie podpalaj, no ja chcę to zobaczyć jak ten.
No to chodź, robimy tutaj to.
Co wy robicie znowu?
Ale no nie, ja chcę jak on to robi. Ja chcę jak on to pod ten.
No tak, tu będzie gdzieś półpłytka.
Dobra, to poczekaj.
Ja pierdolę, przecież on was zje w chuj.
A
<laughs>
Tak, i tak chyba zakończymy po tym ten serwer, po tym co my robimy.
Nie, czemu?
Tak. Znając życie, Wojan odejdzie.
Czemu?
Nie obchodzi mnie, co pójdzie zrobi Wojan. Ej, ja nie robię tego minecartami, ja minecarty zabieram do siebie na kiedyś. Wiesz, co zrobię?
Ej, a mogę...
Rozsadź go jak Esa. No nie mogę.
Wiesz, co ja zrobię? Chodź. Chodź, weź ze mną te całe TNT, weź ten stack. Tutaj.
Który? Który?
Tu jest.
Gdzie?
Stąd. Nie, gdzie jest ten stack? Tu jest stack TNT. Weź go cały i dokończ ze mną dzieło Allaha.
Ej, Badzin i wszyscy. Albo dobra, dobra, dobra.
Ale patrz, robimy coś takiego. Poczekaj, tu robimy półpłytkę.
Patrz nie przyjaciele.
Na tym, gdzieś tu.
Ja pierdolę, co wy robicie, wy jesteście
No. No.
I poczekaj, robimy tak.
pojebani.
Zejdź dwa piętra niżej. Dobra, i tutaj.
Ale obok ciebie? Obok ciebie?
Wow.
Tu, poczekaj, ja to skopujemy na chwilę całe tutaj.
No.
What's up, Beijing?
Ale my tu robimy mu...
To będzie rozpierdol ostry.
To on nie ma, stary, ogólnie tego. On nie ma nic. Tu już nic nie będzie, tu już nie będzie całej naszej bazy, całej wioski. Będzie trzeba gdzieś indziej bazę robić.
No ja idę, ja stawiam półpłytkę i ja stąd idę.
Nie wchodźcie już do magazynu.
No.
O! To był ostatni raz, kiedy mieliśmy ten...
Dobra, ty to kop, a ja zaczynam rozstawiać.
Wojan przy... Tak tylko powiem, tak wam tylko powiem na uszko, ale to...
Ja mam to. O kurde, nie to.
Wojan to budował chyba godzina albo ileś.
To nie jest dużo.
Mam wywalone w tego Wojana.
To nie jest dużo.
Godzina to jest szczerze mega mało.
Ale on to ładnie odjebał akurat.
No ładnie, ale wywalone.
A ja jestem...
No w sensie, ja bym
Ale ja mam autyzm.
Dobra, i nic nie będę odzywał się.
Ej, nie masz mu nic mówić, dobra?
Ta, halo Wojan? No kurwa, oni ci niszczą to.
<laughs>
Aha.
Aby tak powiedział? Byście mnie...
Ja szczerze, jakbyś tak zrobił, to byś miał przekopę do końca serwera.
O, to miło. Ja bym tak chciał chyba.
Ej, bo mi się trochę kończy TNT już.
To ja mam jeszcze.
Dobra, macie trzy krowy, trzy owce.
Daję. Dobra.
Mów moje do mnie, ty słodkie kurwisko. Zderzy mnie, czy by to Pinokio.
<laughs> Dobra, chodź, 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 chodź. I teraz tam w prawo buduj.
Okej.
Góry w prawo.
Jaka wyjdzie? Jaka to wyjdzie? Brązowa. Nyger, kurwa.
Ej, a może my to teraz rozsadzimy, czy czekamy, aż on to rozsadzi, bo my nie wiemy, czy...
No nie, czekam aż on to.
Ale on nie będzie chyba grał w tym tygodniu.
Czekam, aż on to rozsadzi. A myślisz, że on nie wbije jeszcze dzisiaj? Weź się go zapytaj, czy on wbije
On nie wbije.
Nie
dzisiaj jeszcze.
No to ja mogę do niego zadzwonić.
wbije raczej. Zadzwoń, ale nie mów, tak po prostu się wydaje, bo chcemy powiedzieć, że
No jak? No pytaj się go, czy
No.
chcemy kończyć smoka.
on dzisiaj. Bo chcemy zakończyć, że chcemy zabić smoka i
Powiem mu, ej.
No.
czy wbije dzisiaj.
Dobra, to idę.
Pójść spać?
Co? Za chwilę poczekaj, bo my tu mamy trochę misję.
Że.
A jak powie, że nie wbije dzisiaj, to nagrywamy film z tego, jak to wybucha wszystko.
Tak!
I mu to wysyłamy na grupę.
Gangsterka. <laughs>
Ale to trzeba zabudować jeszcze tutaj, żeby nie było widać, nie?
Wiadomo. Dobra, ej, mi zostało tylko 5 TNT, to ja je jeszcze tutaj poczekaj, gdzieś ugrzęznę. Gdzieś tu dam.
To kawał.
Co powiedział? Co powiedział?
Nie odbieram. Ja pierdolę, ja się boję. <laughs> No to będzie z tym serwerem, kurwa.
Marka.
Jakby szczerze, i mi się taki serwer podoba, że można robić co się chce.
No chuj. No mi też. Akurat. Że jestem lany.
No mi spać.
Tak.
Czekaj sekundę.
Fajnie. Ja fajnie w sumie, że jestem lany. Fajnie, fuj. Lany poniedziałek.
Żadny poniedziałek. To jutro dopiero.
Biedroń. Tak, Adam, przypominam.
Ma ktoś jeden żelaza, bo potrzebuję
Chodźmy
Jeden żelazo.
jeden żelaza.
spać.
O, mam, dobra, nieważne, mam.
Jeden żelazo. O. Hej, hewa, suka.
Zadzwoń do niego jeszcze raz.
No, to powiem mu, że sprawa życia i śmierci czy gra.
No tylko sprawa życia śmierci. A Alan, dokończ tu dywanami. Tomek, dołóż dywany.
Mam jednego, ja mam jednego dywana.
Pierdalaj.
No to idealnie.
Ej, dziadzio, zaprowadzisz mnie do tej ekspiarki?
Za chwilę. Kasper ci zaprowadzi.
O kurwa. O, Kacper.
Tepnij się do mnie może po prostu.
Nie, Kacper to w ogóle spierdolił na drugi koniec tam. Bo go mijałem.
Ej, nikt nie wchodzi już do magazynu.
Zaprowadzisz mnie, dziadzio?
Nikt.
Tepnij się do mnie.
Ej, nie potrzebujemy jednak, Tomek, tej.
Ja pierdolę rozbiórka.
Dobra. Nikt nie wchodzi do magazynu.
Nie znasz dnia ani godziny.
I nagle ja się teraz na to nabieram.
Co to było?
Nie znasz dnia ani godziny.
Wiesz, co ci powiem?
Ty kurwo!
Wiesz, co ci powiem?
Ty kurwo jebana.
Podpalam to!
Nagraj to, nagraj to, nagraj to, nagraj to.
To się nagrywa!
Nagrywaj to.
Nie znasz dnia ani godziny.
Odpalam tu wszystko.
Ej, bo tu były moje te!
Ja
Ja tu miałem moje wszystkie te! Tu były minecarty.
Ja nic też już nie mam, dziadzio!
Minecarty tu miałem, Tomek. Ponad
wiem o tym.
Minecraft chyba, kurwa.
Wiem o tym.
<laughs> skrzynkę minecart.
Wiem o tym. Wiem o...
Anarchia!
Nagle się to nagrywało.
Kapi wróć do bazy.
Proszę, tepnij się chociaż na chwilę.
Proszę, Kasper, tepnij się!
Kacper, błagam cię.
Nie znacie dnia ani godziny.
Nie znacie dnia ani godziny.
Dokładnie. Wszystkie itemy straciłem, ale chuj w to.
Ja też.
Adam pali jeszcze chaty, kurwa.
To
To ja.
Barbarzyńcy.
Tomek. Nie znacie dnia.
Ej, dobra.
Kapi, tepniesz się?
Dajcie, macie TNT?
Kapi.
Macie TNT?
Nie, już nie.
Nie. Czemu my tych minecartów nie użyliśmy? Nie znacie dnia ani godziny.
No właśnie nie wiem.
Alan, chodź tam, chodź do środka, chodź do środka. Podpalamy to, podpalamy to.
Gdzie?
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Tutaj, tu. Alan! Stój! Obróć się.
No.
Tu, tu, chodź.
Co? Dobra.
Chodź, robimy tutaj nie znamy dnia ani godziny.
<laughs> Barbarzyńcy!
Chodź, chodź, chodź. Chodź do mnie, chodź do mnie.
Jehowi. No, no, no.
Okej?
No.
Nie znasz dnia ani godziny!
<laughs>
Ja pierdolę. Ja pierdolę. Ja się boję.
Nie bij mnie, nie bij.
Congratulations. Congratulations. If American Afghan occupation. Congratulations. Congratulations. Co tu się stało?
Jak ty mi nie zbijasz tarczy?
To... Ja pierdolę. Rusina wyszedł z gry. Masówka!
Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Bomba!
Pa!
Ej, wziąłem sobie złe to.
Nie znacie dnia ani godziny, zobaczcie to.
Nie znaczy, nie znasz dnia, ani godziny, pamiętaj.
Niszczymy ekspiarkę, niszczymy ekspiarkę. Nie znacie dnia ani godziny.
To nie, nie, nie.
Nie, eksperki może nie.
Ekspierki akurat nie. Nie, ekspierki nie.
Nie mam TNT,
Poszło wszystko z dymem?
Chcesz?
Tak.
Nie mam TNT, żeby jej zniszczyć.
Proszę, tepnij się do nas.
Proszę się tepnij.
Nie mam TNT, żeby jej zniszczyć.
Zobacz ten krater.
Chodź to zobacz, kurwa.
Wiesz, że mnie wydupcyło?
Co?
Wrota do piekła.
Czy moje wywalenie z gry ma jakiś związek z wybuchem?
Didosem.
Nie. Tepam, poczekaj, nie, nie, nie bij mnie, ja tepam Kacpra.
Nie bijemy się. Chwila. Odpoczynek. Czas na relaks. O ja pierdolę, kawał chipsów. Jeszcze creeper na dobitkę. Creep. Jeszcze na dobitkę.
No dobra.
Ej, dawajcie utwórzmy tu morskie oko.
Fajne, nie?
I chuj.
<laughs> Nie znacie dnia.
Dobra, dawajcie, teraz wszyscy bierzemy po wiaderka i tworzymy morskie oko.
Wiesz, co ci powiem?
No, zalało nas po prostu, tak tyle.
Pierdalaj. No powódź.
Bo powiedzmy, że piorun uderzył.
<laughs>
Piorun. Wie. Nie będę mówił jak. Ale tak walu, że hej. Ja mówię, matko bosko. Mówię, co to się stanęło? Ty kurwo jebana, zginij w męczarniach.
Zeruję cię.
<laughs>
Tomek, nie znasz dnia ani godziny.
Ej, wiecie, że jakbyśmy grali na Lifesteal, to Alana by już nie
<laughs>
<laughs> Wiem.
było, nie?
Ty też nie. Ty też nie.
Nie.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj,
Ty też nie.
Co?
poczekaj, honorowo, honorowo.
Jaka umowa? Jesteś czarny.
Nie znasz dnia ani godziny, zobacz konia.
Obyś kurwa...
Dobra, to by było na tyle z tego odcinka.
Obyś jebany kurwa strzelu nigerze pierdolony w dupę haratany kurwa, obyś strzelił
Zobacz kunia,
Widzimy się w kolejnym.
kurwa.
dziadzio.
Siema.